Dziupla lektorska SOWA zaprasza. Chodź, bajeczkę ci opowiem, żeby sny się piękne śniły, żeby życie rozpieszczało i zmartwienia precz przegnało. Bajki dla Majki. Oscar Wilde, Szczęśliwy książę. Tłumaczenie Agnieszka Walczak. Czyta Andrzej Petel-Petelski. Na kolumnie wznoszącej się wysoko ponad miastem stał posąg szczęśliwego księcia. Figura cała pokryta była cieniutkimi płatkami szczerego złota, w jej oczach mieniły się dwa jasne szafiry, a rękojeść miecza zdobił lśniący czerwony rubin. Posąg wzbudzał powszechny zachwyt. Jest piękny jak kogucik na dachu, zauważył jeden z rajców miejskich, któremu zależało na opinii człowieka obdarzonego zmysłem artystycznym. Ale nie tak użyteczny, dodał na wszelki wypadek, aby z kolei nikt nie nazwał go człowiekiem niepraktycznym, którym zaiste nie był. Dlaczego nie możesz być taki jak szczęśliwy książę? Rozsądna matka strofowała synka, który zapragnął gwiazdki z nieba. Szczęśliwy książę nigdy niczego się nie domaga. Dobrze, że jest jednak na świecie ktoś naprawdę szczęśliwy, wymamrotał człowiek zgorzkniały, spoglądając na ten wspaniały posąg. Wygląda zupełnie jak anioł! Wykrzyknęły dzieci z sierocińca, wychodząc z katedry w swoich szkarłatnych płaszczykach i śnieżno-białych fartuszkach. A skąd możecie to wiedzieć? Spytał nauczyciel matematyki. Przecież nigdy żadnego nie widziałyście. Och, <laughs> ależ widziałyśmy w snach, odpowiedziały dzieci, a nauczyciel matematyki zmarszczył brwi i spojrzał surowo, gdyż nie pochwalał dziecięcych marzeń. Pewnej nocy nad miastem przeleciał ptaszek, jaskółeczka. Jego przyjaciele wyruszyli do Egiptu 6 tygodni wcześniej, ale on został w tyle, ponieważ zakochał się w przepięknej trzcinie. Ujrzał ją po raz pierwszy wczesną wiosną, kiedy uganiał się nad rzeką za wielką żółtą ćmą i tak urzekła go wiotka talia trzciny, że zatrzymał się, by porozmawiać z rośliną.
Czy mógłbym cię pokochać? Powiedział ptak, który lubił od razu przechodzić do sedna, na co trzcina lekko się mu skłoniła. Ptak zaczął więc krążyć wokół trzciny, muskając powierzchnię wody skrzydłami i tworząc na niej srebrzyste kręgi. Tak wyglądały ich zaloty, które trwały całe lato. No to śmieszny związek, świergotały inne jaskółki. Trzcina ma krewnych na pęczki i w dodatku nie ma pieniędzy. Rzeka rzeczywiście pełna była trzcin. Kiedy przyszła jesień, wszystkie ptaki odleciały. Została tylko jaskółka. Ptak czuł się coraz bardziej samotny, aż w końcu wybranka serca zaczęła mu się przykrzyć. Nie ma z nią o czym rozmawiać, mówił. Obawiam się też, że to kokietka, ponieważ zawsze flirtuje z wiatrem. Istotnie, kiedy tylko wiatr powiał, trzcina uginała się we wdzięcznych ukłonach. No, trzeba przyznać, że lubi przebywać w domu, kontynuował. Ale ja kocham podróże, a zatem moja żona powinna dzielić moją pasję. Czy polecisz ze mną? Spytał ją wreszcie, ale trzcina potrząsnęła tylko głową, tak bardzo przywiązana była do swojego domu. I grałaś z moimi uczuciami, zakrzyknął ptak. Odlatuję ku piramidom, żegnaj! I odfrunął. Leciał cały dzień, aż wieczorem dotarł do miasta. Gdzie przenocuję? Zastanowił się. Mam nadzieję, że w mieście poczyniono odpowiednie przygotowania. Wtedy zauważył posąg na wysokiej kolumnie. Tam się zatrzymam, zawołał. To doskonałe miejsce na świeżym powietrzu. I wylądował między stopami szczęśliwego księcia. O, mam sypialnię ze złota, <laughs> powiedział cicho do siebie, rozglądając się dookoła, po czym zaczął się szykować do snu. Ale kiedy już miał skryć głowę pod skrzydełkiem, spadła na niego wielka kropla wody. O, jakie to dziwne, zawołał. Na niebie nie ma ani jednej chmurki, gwiazdy świecą jasno, a mimo to pada. Klimat północnej Europy jest przeokropny. Trzcina lubiła deszcz, ale to wynikało tylko z jej samolubnej natury. Wtedy spadła kolejna kropla.
Na co komu posąg, który nie chroni przed deszczem? Muszę poszukać odpowiedniego komina, pomyślał i postanowił odfrunąć. Ale zanim zdążył rozłożyć skrzydła, spadła trzecia kropla. Ptak spojrzał w górę i zobaczył... Ach, cóż zobaczył? Oczy i policzki księcia były mokre od łez. Jego twarz była tak piękna w świetle księżyca, że ptaszka przepełniło współczucie. Kim jesteś? Zapytał. <laughs> Jestem szczęśliwym księciem. Dlaczego zatem płaczesz? Zapytał ptak. Całkiem mnie przemoczyłeś. No, kiedy jeszcze żyłem i miałem ludzkie serce, odpowiedział posąg, nie wiedziałem, czym są łzy, ponieważ mieszkałem w pałacu Sanssouci, gdzie smutek nie ma wstępu. W ciągu dnia bawiłem się z przyjaciółmi w ogrodzie, a wieczorami tańczyłem w pierwszej parze w wielkiej sali. Wokół ogrodu wznosił się bardzo wysoki mur, ale nie obchodziło mnie, co się za nim znajduje, ponieważ wszystko wokół mnie było piękne. Dworzanie nazywali mnie szczęśliwym księciem i rzeczywiście byłem szczęśliwy, jeśli przyjemność może być szczęściem. Tak żyłem i tak umarłem, a teraz, kiedy jestem już martwy, postawili mnie tutaj wysoko, żebym mógł zobaczyć całą brzydotę i cierpienie mojego miasta. Choć moje serce jest zrobione z ołowiu, nie mogę powstrzymać łez. Jakże to? Czy to znaczy, że on nie jest cały ze złota? Powiedział ptaszek do siebie, lecz był zbyt dobrze wychowany, by wypowiadać głośno osobiste opinie. Daleko stąd, mówił dalej posąg cichym, melodyjnym głosem. Daleko stąd, przy małej uliczce, mieszka bardzo biedna rodzina. Jedno okno jest otwarte i widać przez nie kobietę, która siedzi przy stole. Ma chudą, zmęczoną twarz i szorstkie czerwone dłonie, całe pokłute igłami, ponieważ jest szwaczką. Wyszywa kwiaty pasiflory na atłasowej sukni przeznaczonej na najbliższy bal dla najśliczniejszej z dam dworu królowej. W łóżku, w kącie pokoju leży jej chory synek, ma gorączkę i prosi o pomarańcze. Matka nie ma nic, co mogłaby mu dać prócz wody z rzeki, więc chłopiec płacze. Ptaku, ptaszku, czy Nie zaniósłbyś jej rubinu z rękojeści mojego miecza? Moje stopy są przymocowane do tego piedestału i nie mogę się ruszyć. Czekają na mnie w Egipcie, powiedział ptak. Moi przyjaciele latają w górę i dół Nilu, gawędząc z wielkimi kwiatami lotosu. Wkrótce zasną w grobowcu wielkiego króla. W malowanej trumnie śpi sam król. Jest owinięty żółtym płótnem i pokryty balsamem z ziół. Na szyi ma łańcuch z jasnozielonego jadeitu, a jego dłonie są jak zwiędłe liście. Ptaku, ptaszku, poprosił książę, czy nie zostaniesz ze mną jedną noc, by być moim wysłannikiem? Chłopiec jest bardzo spragniony, a jego matka bardzo smutna. No, bo poza tym ja w ogóle nie lubię małych chłopców, odparł ptak. Ostatniego lata, kiedy mieszkałem nad rzeką, dwóch okropnych chłopców, synów młynarza, ciągle rzucało we mnie kamieniami. Oczywiście nigdy nie trafili, my jaskółki <laughs> zbyt dobrze umiemy latać, a poza tym pochodzę z rodziny znanej ze zwinności. Mimo wszystko była to oznaka braku szacunku. O! Ale szczęśliwy książę miał tak smutny wygląd, że ptaszkowi zrobiło się przykro. Jest tu bardzo zimno, powiedział. No ale zostanę z tobą jedną noc i będę twoim wysłannikiem. Dziękuję, ptaszku, powiedział książę. Więc ptak wyjął wspaniały rubin z rękojeści miecza księcia i przefrunął nad dachami miasta z kamieniem w dziobku. Minął wieżę katedry, na której wyrzeźbiono z marmuru białe anioły. Minął pałac i usłyszał dźwięki tańca. Piękna dziewczyna wyszła na balkon ze swoim ukochanym. Jakie piękne są gwiazdy, powiedział do niej. A jak cudowna potęga miłości. Mam nadzieję, że moja suknia będzie gotowa na bal u króla, odpowiedziała dziewczyna. Zamówiłam na nią haftowane kwiaty pasiflory, no ale szwaczki są takie leniwe. Ptak przeleciał nad rzeką i widział lampiony wiszące przy masztach łodzi. Minął getto i widział starych Żydów targujących się ze sobą i odważających monety na miedzianych wagach. Wreszcie dotarł do domu biedaków i zajrzał do środka. Chłopiec przewracał się z boku na bok w gorączce, a jego matka była już tak zmęczona, że usnęła.
Ptak wskoczył do środka i położył wspaniały rubin na stole obok naparstka kobiety. Potem przefrunął łagodnie nad łóżkiem, wachlując skrzydłami czoło chłopca. Jak mi chłodno, powiedział chłopiec. To na pewno znaczy, że zdrowieję. I zapadł w głęboki sen. Następnie ptak przyleciał z powrotem do szczęśliwego księcia i opowiedział, co zrobił. To dziwne, zauważył, ale <laughs> jest mi teraz całkiem ciepło, choć przecież jest tak zimno. To dlatego, że spełniłeś dobry uczynek, powiedział książę. Ptaszek zaczął nad tym rozmyślać, po czym usnął. Rozmyślenia zawsze sprawiały, że robił się senny. Gdy wstał dzień, ptak pofrunął nad rzekę, aby zażyć kąpieli. O, cóż za godne uwagi zjawisko, powiedział profesor ornitologii przechodzący po moście. Jaskółka zimą! I napisał o tym długi list do lokalnej gazety, który był pełen tylu niezrozumiałych słów, że wszyscy zaczęli go cytować. Dziś w nocy lecę do Egiptu, zadecydował ptak, ciesząc się na samą myśl. Odwiedził wszystkie pomniki miejskie i długo siedział na szczycie iglicy wieży kościelnej. Gdziekolwiek poszedł, wróble szczebiotały do siebie. O, cóż za dystyngowany nieznajomy! Bardzo go to bawiło. Kiedy na niebie pojawił się księżyc, ptak przyfrunął z powrotem do szczęśliwego księcia. Czy życzysz sobie czegoś z Egiptu? Zapytał. Właśnie wyruszam. Ptaku, ptaszku, powiedział książę, czy <laughs> nie zostaniesz ze mną jedną noc dłużej? Czekają na mnie w Egipcie, odpowiedział ptak. Jutro moi przyjaciele dolecą już do drugiej katarakty. Hipopotamy wylegują się tam w sitowiu, a na wielkim granitowym tronie siedzi Bóg Memnon. Całą noc strzeże gwiazd, a gdy na niebie pojawia się jutrzenka, wydaje okrzyk radości, po czym milknie. W południe żółte lwy przychodzą do wodopoju ugasić pragnienie. Ich oczy są jak zielone beryle, a ryk głośniejszy niż huk wodospadu. Ptaku, ptaszku, powiedział książę, Daleko, na drugim końcu miasta widzę młodego mężczyznę mieszkającego na facjatce. Pochyla się nad biurkiem pokrytym papierami, a w szklance obok trzyma bukiecik zwiędłych fiołków. Ma sztywne, brązowe włosy, usta czerwone jak granat i duże, rozmarzone oczy. Próbuje skończyć sztukę dla dyrektora teatru, ale jest mu zbyt zimno, by mógł pisać dalej. Na palenisku nie ma ognia, a głód go osłabił. No poczekam z tobą jedną noc dłużej, powiedział ptak, który naprawdę miał dobre serce. Czy przynieść mu kolejny rubin? Niestety, nie mam już rubinów, powiedział książę. Zostały mi tylko oczy. Są zrobione z rzadko spotykanych szafirów, które wywieziono z Indii 1000 lat temu. Wyrwij jeden z nich i wręcz mu go. Sprzeda go jubilerowi, kupi jedzenie i drewno na opał i wreszcie skończy swoją sztukę. Drogi książę, powiedział ptak, nie mogę tego zrobić. I zaczął płakać. Ptaku, ptaszku, rzekł książę, czyń, o co cię proszę. Więc ptak wyrwał jedno z oczu księcia i odleciał do facjatki studenta. Bardzo łatwo było się do niej dostać przez dziurawy dach. Wskoczył przez szparę i znalazł się w pokoju. Chłopak ukrył twarz w dłoniach, więc nie słyszał trzepotu skrzydeł ptaka, a gdy podniósł wzrok, zobaczył piękny szafir leżący na uschniętych fiołkach. Zaczynają <laughs> mnie doceniać, ucieszył się. To od jakiegoś wielkiego wielbiciela. Teraz mogę skończyć sztukę. I wyglądał na bardzo szczęśliwego. Następnego dnia ptaszek poleciał do portu. Usiadł na maszcie wielkiego statku i przyglądał się żeglarzom, którzy za pomocą sznurów wyciągali z ładowni wielkie skrzynie. Hej, hej! Wołali, gdy udało im się wyciągnąć skrzynię. Lecę do Egiptu! Zawołał ptak, ale nikt nie zwrócił na niego uwagi, więc gdy na niebie pojawił się księżyc, przyfrunął z powrotem do szczęśliwego księcia. Przyszedłem się pożegnać, zawołał. Ptaku, ptaszku, powiedział książę, czy Nie możesz zostać jedną noc dłużej? Jest zima, odpowiedział ptak. I wkrótce pojawi się tu chłodny śnieg. W Egipcie zielone palmy wygrzewają się w słońcu, a krokodyle leżą w błocie i leniwie rozglądają się dookoła. Moi towarzysze budują gniazdo w świątyni w Baalbeku, a obserwują je gruchające gołębie o białych i różowych piórach. Kochany książę, no muszę cię opuścić, ale nigdy cię nie zapomnę i na przyszłą wiosnę przyniosę ci z powrotem dwa wspaniałe klejnoty na miejsce tych, które oddałeś. Rubin będzie czerwieńszy niż najczerwieńsza róża, a szafir będzie niebieski jak woda oceanu. W dole, na placu, powiedział szczęśliwy książę, stoi mała dziewczynka z zapałkami. Zapałki upadły jej do rynsztoka i do niczego już się nie nadają. Ojciec zbije ją, jeśli nie przyniesie do domu pieniędzy, więc dziewczynka płacze. Nie ma butów ani pończoch i chodzi z gołą głową. Wyrwij moje drugie oko i daj jej, ażeby ojciec jej nie zbił. To zostanę z tobą jedną noc dłużej, powiedział ptak. No ale nie mogę wyrwać ci oka. Byłbyś wtedy ślepy. Ptaku, ptaszku, powiedział książę, zrób, o co cię proszę. Więc ptak wyrwał drugie oko księcia i sfrunął z nim do miasta. Zanurkował obok dziewczynki i upuścił klejnot w jej dłoń. <laughs> Jakie piękne szkiełko! Zawołała dziewczynka i pobiegła ze śmiechem do domu. Ptak wrócił do księcia. Jesteś ślepy, powiedział, więc już zawsze będę z tobą. <laughs> Nie, jaskółeczko, powiedział biedny książę, musisz lecieć do Egiptu. Zostanę z tobą na zawsze, powiedział ptak i usnął u stóp księcia. Przez cały następny dzień ptak siedział na ramieniu księcia i opowiadał, co widział w dalekich krajach. Opowiadał o czerwonych ibisach, które stoją w długich szeregach nad brzegami Nilu, by złapać w dzioby złote rybki.
O Sfinksie, który jest stary jak sam świat, mieszka na pustyni i wie wszystko, o handlarzach, którzy niespiesznie kroczą obok wielbłądów, niosąc bursztynowe paciorki, o królu gór księżycowych, który jest czarny jak heban i oddaje cześć wielkiemu kryształowi, o wielkim zielonym wężu, który śpi w drzewie palmowym, a 20 kapłanów karmi go piernikiem, i o pigmejach, którzy żeglują po wielkim jeziorze na ogromnych liściach i toczą nieustanną wojnę z motylami. Kochana jaskółeczko, powiedział książę, opowiadasz o niezwykłych rzeczach, ale najbardziej niezwykłą rzeczą na świecie jest cierpienie kobiet i mężczyzn. Nie ma większej tajemnicy nad cierpienie. Przeleć nad miastem, jaskółeczko, i powiedz, co tam widzisz. Więc ptak przefrunął nad wspaniałym miastem i zobaczył, jak bogacze bawią się w pięknych domach, podczas gdy biedacy siedzą u bram. Wleciał do ciemnych zaułków, gdzie widział białe buzie głodnych dzieci obojętnie patrzące na czarne ulice. Pod łukiem przęsła mostu dwóch chłopców przytulało się, aby się ogrzać. Jesteśmy tacy głodni, powiedzieli. Tu nie wolno leżeć, krzyczał stróż, więc chłopcy wyszli na deszcz. Ptak wrócił do księcia i opowiedział mu, co widział. Jestem pokryty wspaniałym złotem, powiedział książę. Musisz je ze mnie zerwać, płatek po płatku, i rozdać moim biednym. Żyjący zawsze wierzą, że złoto ich uszczęśliwi. Ptak zerwał złoto z księcia płatek za płatkiem, póki szczęśliwy książę nie stał się nagi i poszarzały. I płatek za płatkiem roznosił złoto biednym, a uśmiechy zakwitały na twarzach dzieci, które wychodziły na ulicę bawić się. Mamy już chleb! Wołały. Wreszcie nadszedł śnieg, a po nim mróz. Ulice wyglądały jak ze srebra jasnego i połyskującego. Długie sople lodu, przypominające kryształowe sztylety, zwisały z okapów domów, wszyscy chodzili w futrach, a mali chłopcy nosili czerwone czapki i jeździli na łyżwach. Biednej małej jaskółce robiło się coraz zimniej i zimniej.
Ptak nie chciał jednak opuścić księcia, gdyż zbyt go kochał. Próbował ogrzać się, trzepocząc skrzydłami, i zbierał okruszki sprzed drzwi piekarza, kiedy ten nie patrzył. Ale wiedział, że ostatecznie umrze. Miał tylko tyle siły, by polecieć do ramienia księcia raz jeszcze. Żegnaj, <laughs> kochany książę, powiedział półgłosem. Czy pozwolisz mi pocałować twoją dłoń? <laughs> Cieszę się, że wreszcie lecisz do Egiptu, jaskółeczko, powiedział książę. Zbyt długo tu się zatrzymywałeś, ale musisz pocałować mnie w usta, ponieważ cię kocham. Nie, nie, <laughs> nie wyruszam do Egiptu, odpowiedział ptak. Wyruszam do <laughs> domu śmierci. Śmierć jest siostrą snu, czyż nie? I ucałował usta szczęśliwego księcia, po czym padł martwy u jego stóp. W tej samej chwili wewnątrz posągu zabrzmiał dziwny trzask. Tak naprawdę to ołowiane serce pękło na dwoje. Mróz był zaiste okropny. Następnego dnia wcześnie rano burmistrz szedł przez plac w towarzystwie rajców. Gdy przechodzili koło posągu, spojrzeli w górę. A niech mnie! Jak nędznie wygląda szczęśliwy książę, powiedział burmistrz. Istotnie, jak nędznie, zawołali radni, którzy zawsze zgadzali się z burmistrzem i podeszli bliżej, by przyjrzeć się księciu.
Z miecza odpadł mu rubin, nie ma już oczu i wcale już nie jest złoty,
zaczął wymieniać burmistrz.
Prawie nie różni się od jakiegoś żebraka.
Prawie się nie różni, powiedzieli radni.
A u jego stóp leży jakiś martwy ptak,
kontynuował burmistrz.
Doprawdy, musimy wydać oświadczenie, że ptakom nie wolno tu umierać.
Sekretarz miejski skrupulatnie zanotował uwagę burmistrza. Posąg szczęśliwego księcia został zburzony.
Jako że nie jest już piękny, nie jest też użyteczny,
wyjaśnił profesor sztuki na uniwersytecie. Posąg został stopiony w wielkim piecu, a burmistrz zwołał spotkanie, aby zdecydować, co zrobić z metalem.
Oczywiście potrzebujemy nowego posągu,
powiedział,
który powinien przedstawiać Mnie!
Mnie! Nie, mnie, mnie, mnie! Powiedział każdy z rajców i zaczęli się kłócić. Kiedy ostatnio o nich słyszałem, wciąż jeszcze się kłócili. Dziwne, powiedział nadzorca robotników w odlewni. To ołowiane serce nie chce się roztopić w piecu. Wyrzućmy je. Więc wyrzucili serce na śmietnik, gdzie leżała martwa jaskółka. Przynieś mi najcenniejszą rzecz w mieście, powiedział Bóg do jednego ze swych aniołów. Anioł przyniósł mu ołowiane serce księcia i martwego ptaka. Słusznie wybrałeś, powiedział Bóg, bowiem ten mały ptak będzie śpiewał na wieki w moim rajskim ogrodzie, a szczęśliwy książę będzie mnie wychwalał w moim mieście ze złota. Bajki dla Majki. Dziupla lektorska SOWA.